Bond, helikopter spadł na ziemię. Dobra robota. Znajdź drogę na drugą stronę sali głównej. Jest tam kilka pomostów, z których możesz skorzystać.
Cześć, witam was bardzo serdecznie i od razu wam mówię, że odcinek miał się pojawić wczoraj, <clears throat> tylko niestety okazało się, że Fraps był niewłączony, a ja pół godziny gadałem do siebie i troszeczkę się wkurwiłem.
Wejdź na pomost trzeci, musisz zluzać Saltera.
Dlatego nagrywam to dzisiaj. Zobaczymy, co tam mówi kamera. Kamera mówi, jest pusto. I wybaczcie może, że to, to będzie taki speedrun trochę, ale już tyle razy to przechodziłem i jeszcze muszę jeszcze raz to przechodzić, bo wczoraj nie wyszło, się wkurwiłem i chuj.
Kiedy ruszamy? Ciężarówki są prawie zatankowane. To kwestia dwudziestu minut.
Ech. Chociaż może na spokojnie to zrobimy jednak. Może się uda, jak nie, to trudno. Tam mamy kamerę. Trzeba uważać. Tamten się, <clears throat> tamten się sfrizował troszeczkę.
Co do?
Dobra, kamera wyłączona. Zobaczymy, jak to będzie teraz. <clears throat> Tylko on musi podejść, żeby nie był w tamtym. No właśnie. Bo tamten go zauważy. No przejdź, przejdź. No chyba będzie ok.
Fuentes, gdzie jesteś? Salter wciąż czeka. Odbiór. Salter, sprawdź, co się dzieje z Fuentesem. Nie odpowiada. Ostatnio był na klatce schodowej z wyjściem na dach. Odbiór.
No i co? Przyjdzie ktoś? Czy nikt nie przyjdzie?
Krówka. Dobra, szybki hacking. No, zmyła. Dobrze. Dobrze. Okej, poszło.
Tak, ser! Ruszamy! Reed, słyszałeś, co powiedział? Idziemy!
Do wszystkich grup mamy intruza na pomoście.
Tutaj się po cichu nie dało. Dum, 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 dum. O, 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 spadało, no nie. Ale żem zrobił. Ale się stało. A, tam, kurde, nie widziałem w ogóle. Dobra. Idziemy znaleźć pijawnicę. Zaraz, ja w drugą stronę idę w ogóle. Też fajnie.
Jesteś niedaleko starego kanału wentylacyjnego, Bond. Dzięki niemu powinieneś dostać się do głównej klatki schodowej.
No, udało się teraz. I po linie w dół. Ale zajebiście.
Dobrze, korytarz zaprowadzi cię do stanowiska bezpieczeństwa. To chyba ich punkt kontroli.
Ej, nie to. No nie! Zaraz zjebie.
No, dobra, zajebiście.
Rivera w pi...
Nie. Myślę, że problem jest opanowany. Zostań tam, gdzie jesteś.
Tu jest kamera. Pamiętam o niej, bo wczoraj się na nią natknąłem właśnie. Dobra. Tutaj jest czysto. Teraz już tak. Tutaj za bardzo nigdy nie wiem, jak to przejść. No. Tu kamery nie ma. Kurwa, nie tak szybko. Tam jest kamera, ale jest zielona. Tam jest. No kurwa, nie tak się chowaj. Dobra, nawet po cichu nam to wyszło. Wczoraj jak przechodziłem, to rozpierdolkę tu niezłą zrobiłem.
Lotnisko Miami, Terminal C, bramka cztery. Kod umożliwi ci przejście przez drzwi. Potem wszystko zależy od ciebie.
Zajebiście. Tam jest jeszcze. Ja pierdolę, no nie! Dobra, i tak pod koniec.
Straże na dachu i w piwnicy zostały zlikwidowane. Mamy intruza. Biały mężczyzna. Po trzydziestce. Uzbrojony i niebezpieczny. Lokalizacja nieznana.
Kimkolwiek jesteś. Sprawa zostaje zmieniona.
Dimitrosa zabij teraz, no kurwa. Spierdolił. Nie, wypuść tam mnie. Może poskaczę sobie. O kurwa, nie, nie będę skakał. No, no idź, no nie tak.
Mamy problem. Grupa w sali głównej. Nie mogę zablokować windy.
Ale zajebiście. Trochę mu dupa, dupa przysmoliło. No kurwa, R P G pojebało.
Intruz na drugim piętrze. Zatrzymajcie go.
Pojebało cię z tym R P G.
Do wszystkich ciężarówek. Wycofajcie się. Spotkanie o dwudziestej trzeciej w miejscu awaryjnym. Wycofajcie się do awaryjnego miejsca spotkania.
Mamy z laserkiem.
Jesteśmy ostrzeliwani! Potrzebne wsparcie! Odbiór!
Dobra, gdzie jesteście, ciule? Tam jesteś, ciulu. Dobra, nie macie ciulu. Yy, mam skara. Dimitros, chodź tu, chuju!
Personel uda się na pierwsze piętro. Intruz w sali głównej.
No nie można go teraz zabić, no. Byłoby szybciej.
Intruz nie może opuścić budynku.
No.
Zlokalizować i wyeliminować.
Kto jeszcze chce ze mną zadrzeć? Ale się jebie wszystko. Ale ich tam siedzi, o w pizdu. Haha.
Zajmuję pozycję.
Idą stamtąd.
Utrzymaj tę pozycję. Zapewnij mi osłonę.
Dobra, ładnie. Jeszcze... Nie, spierdalam. Dobra, jeszcze ktoś? Jeszcze, jeszcze dwóch. O fuck, no ku, ku, kurwa, ku, jak kupa. Dobra. <clears throat> Dobra, bo nie mam z czego strzelać. W sumie to i tak koniec. Będzie Dimitrios z takim zajebiścim piździoletem. O, chuju. No bierz to! Patrz, jaki zajebisty. Zajebista broń, co nie? Trrr.
Bond opuścił centrum naukowe.
Dobre posunięcie, zważywszy, w jakim zostawił je stanie.
Tak, Bond?
Niech powiadomi ochronę na lotnisku w Miami. To może być bomba. Dimitro znalazł innego specjalistę od bomb.
Lotnisko ewakuuje biura na tyłach terminalu C. Są doniesienia o pożarze.
Fałszywy alarm, nie ma żadnego pożaru. To dywersja. Dzieje się coś innego.
Dimitrios nigdy nie wysłałby jednego człowieka. Musi mieć wsparcie. Trzeba się nimi zająć.
Okej. Ale ma zajebistą skórzaną kurtkę. Kurwa, też taką chcę. <laughs> No, to będzie chujowo, bo nie będzie można się kryć.
Terminal oczyszczony. Zajęliśmy biuro.
A będzie w chuj kamer.
Są tu tylko nasi ludzie. Kiedy uzyskamy kontrolę nad systemem ruchu?
Za moment. Wprowadzenie wirusa do sieci potrwa około dwie minuty.
Bond, sieć lotniskowa przestała działać. Sądzimy, że wpuścili konia trojańskiego do systemu. Podłącz się do najbliższego serwera i zrób obejście. Szukaj serwera. Powinien znajdować się w specjalnym pomieszczeniu komputerowym ze zbrojonym szkłem.
Tam jest kurwa kamera. Niedobrze, niedobrze. O, puszka jest kurwa tam. Jak to kurwa zrobić tak na logikę? Żeby kamera mnie nie zobaczyła i oni też. Patrz, kurwa, zrobiłem to pierwszy raz w życiu. Bez jaj. Chyba mnie widział, nie?
Wchodzę!
No pewnie, że tak. Dobra, spierdalaj.
Zająć pozycje obronne.
Jak cię pierdolnę. <clears throat>
Ogień wschodowy.
Gdzie był?
Odpalam granat. Utrzymuję.
Kurwa. Granaty tutaj śmigają. Granaty zapierdalają.
Daj.
Kurwa.
Za mną!
Wszyscy?
Walter, jestem na dwudziestej ósmej ulicy, na południe od Ocean Park.
Kurwa!
Szczątki śmigłowca są rozrzucone od jednej przecznicy do drugiej.
Gdzie?
To cud, że nikomu nic się nie stało. Z tego, co mówi policja i straż pożarna, jedynymi ofiarami są pasażerowie helikoptera.
Tutaj, dawaj, wystaw główkę. <clears throat> Dzień dobry. <clears throat>
Był to prywatny helikopter, a przyczyną katastrofy mógł być silny deszcz.
Zaraz, gdzie ja miałem iść? Tu, tam. Już mi się pojebało.
To komunikaty oficjalne. Mówi się też, że helikopter leciał nisko nad centrum i uczestniczył w wymianie ognia z osobą lub osobami znajdującymi się na jednym z dachów. Wiele jeszcze nie wiemy o dzisiejszych wydarzeniach. Walter, oddaję ci głos.
No, zajebiście.
Jestem podłączony.
Cholera, wyłączyli serwer. Musisz znaleźć inny terminal. Trzeba zrobić obejście dla sieci i włączyć z powrotem systemy bezpieczeństwa.
Później cię dogonię. Mamy nieuprawnione wejście na jeden z serwerów.
Kto to może być? No mogę go z Q wziąć. Dobra, tam ktoś będzie, nie będzie? Będziemy sobie tego.
Nie mamy pojęcia, co jest celem. Musisz pobrać te materiały.
Dobra, kurwa, co ja się będę pierdolił?
Osłaniaj mnie.
Wystaw główkę. Dobrze.
Jesteśmy osaczeni! Przyślijcie posiłki!
No wyłaź! Kurwa. Job twoju mać.
Sprawdź amunicję!
No kurwa. Jak tam się dostać teraz? Dobra, pięknie. Piękny rozpierdol robię. Tu już cisza, spokój, chyba tak. Cyk, cyk, cyk. Trójeczka. A, nie zdążyłem. Dobra, ładnie. Ale ładne to było.
Pobieranie ukończone. Dobra robota, Bond. Gdy tylko będzie gotowy, wyślemy pakiet danych na twój telefon. Bond, dane masz w telefonie. Musisz znaleźć główny terminal i podłączyć się.
Ta? Co ty nie powiesz? Skrzynka jest tam. Ale ładnie mu zajebał. E, nie zobaczysz e, rączki kolegi, prawda?
Jakby tam było tylko tych dwóch, to bym pierdolnął tego. Kamera była w tamtą stronę i bym szybko ją wyłączył. Ale to się nie uda. Ale raczej się nie uda. Chociaż kto wie, możemy spróbować.
To będzie pracowita noc dla naszego reportera Briana.
Dobra, położył go w dobrą stronę. Wyłącz kamerę! Wow! Kurwa, jaki kot!
Dzieją się tu przedziwne rzeczy, Walterze. Podpułkownik Greg Zeng mówi, że o szóstej dwadzieścia pięć poinformowano o strzałach w centrum naukowym.
O, szybciej!
Udała się policja i pogotowie ratunkowe. Znaleziono ślady strzelaniny oraz wiele ofiar. Kim byli ci ludzie i co robili w centrum naukowym, pozostaje tajemnicą. Policja potwierdziła, że zginęło sześć osób, ale liczba karetek
No, zabeszcza.
będzie dużo więcej.
Świetnie, sieć już działa. Teraz znajdź tego zamachowca.
Mamy problem. Lotnisko działa.
Teraz tylko rozpierdol wszystkich i wracaj do domu.
Tam! Znalazłem go. Strefa trzecia, serwerownia.
Jak on się tam dostał?
Zajmuję pozycję.
Miał komórkę.
Biegiem, biegiem! Wsparcie! Zostań tam!
Dobra, jeden, drugi, trzeci. <clears throat> Kurde, coś mam z głosem.
Przyślijcie wsparcie na...
Dobra, zajebiście, zajebiście. Kurwa, gdzie tu się szło? Tędy.
Mamy go.
Tego? Nie, chujowy. Kurwa, gdzie ty się osłoniłeś, człowieku? Co ty odpierdalasz? <clears throat> Ja pierdolę. Co za emocje.
Jebu. No jebut. Kurwa, zajebiście. James Bond, kurwa, nie ma bata.
Władze sądziły, że katastrofa śmigłowca, który rozbił się na dwudziestej ósmej ulicy, była spowodowana silnym wiatrem i deszczem.
Biegnij do hangaru, Bond.
Teraz policja sugeruje, że przyczyną
Ho, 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 ho. Dobra, zajebiście. Już kawałeczek został.
Bond, celem zamachowca jest prototyp Skyfleeta, największego samolotu na świecie. Przygotowują go do hangaru.
Dobra, wyszło coś. Nie wiem, gdzie jesteś, strzelam na oślep. Tam byłeś, frajerze. O fuck. No i chyba to nie wyjdzie. Nie wiem, kurwa, gdzie oni są. Bez kitu. Nie właśnie telefony. Dobra, coś wyszło. Już mamy dwanaście. Jakaś broń by się przydała. Jeszcze? <clears throat>
Bond, samolot jest w trakcie tankowania. Jeśli zamachowiec dotrze do cysterny, eksplozja będzie mieć katastrofalne skutki.
No otwórz to!
Spróbuj przedostać się przez drzwi do garażu, Bond.
Aha, teraz.
Zamachowiec prawie dotarł do celu.
Okej.
Jest w hangarze.
No właśnie ucieka. Kiedyś nie mogłem go znaleźć w ogóle.
Nie pozwól mu dotrzeć do cysterny z paliwem, Bond.
To dopiero było.
Bomba nie może dotrzeć w pobliże tej cysterny.
No wyłaź, skurwielu, widzę cię.
Powstrzymaj go, Bond.
Ha, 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 skurwiel. Ale jebło! Wow!
Doskonale, Bond.
Dum, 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 dum. Dziękuję bardzo serdecznie, że jesteście ze mną i trzymajcie się do następnego odcinka Bonda.
Zamachowiec, którego zabiłeś, pracował dla Le Chiffre'a. Jest bankierem wielu terrorystów.
Cześć!
Le Chiffre spekulował akcjami, wierząc, że zbije fortunę po zniszczeniu prototypu. Zamiast tego stracił sto milionów dolarów. Pieniądze należały do jego klientów, między innymi do ugandyjskiego bojownika Stevena Obano.
Le Chiffre obracał pieniędzmi Obano? Jak Obano się o tym dowie, będzie jadka.
Coraz więcej powodów, żeby jak najszybciej zgarnąć Le Chiffre'a.
Chcesz go żywego?
Jak najbardziej. Aby odzyskać pieniądze, Le Chiffre zorganizował grę w pokera w Casino Royale w Czarnogórze. Zorganizuje ci wejście do gry. Jeśli Le Chiffre przegra, udzielimy mu schronienia w zamian za informacje. Ty i Bliss macie rezerwację na ten sam pociąg do Czarnogóry. Wytłumaczysz mu wszystko.